Moim wielkim marzeniem jest, aby wprowadzić do szkół naukę umiejętności miękkich. Chciałbym, żeby nasze dzieci zamiast uczyć się budowy pantofelka czy wzoru na węglowodory, uczyły się sprzedaży, występów publicznych, komunikacji, osiągania celów, inteligencji emocjonalnej. Dzięki temu staną się bardziej pewne siebie, sprawcze, życiowo skuteczne i szczęśliwe.
Wiele milionów ludzi na świecie cierpi, nie umiejąc odnaleźć się w rzeczywistości XXI wieku, gdzie większe znaczenie ma to, co masz, niż to, kim jesteś. Urodziłem się w maleńkich Pisarzowicach na południowym skraju Wielkopolski.
Jako zwykły chłopak z popegeerowskiej wioski, bez znajomości, bogatych rodziców czy wybitnych uzdolnień, nie miałem marzeń, ponieważ ukradła mi je szara rzeczywistość prowincjonalnej Polski. Moje dzieciństwo to typowa wiejska szkoła podstawowa. Zrujnowany kościół ewangelicki, w którym bawiliśmy się w chowanego. Staw, w którym latem wędkowałem i kąpałem się. Boisko, na którym graliśmy w dwa ognie. Przystanek PKS, na którym liczyliśmy samochody, dubiąc słonecznik. To podwórko, na którym dorastałem.
A jednak dziś jestem przedsiębiorcą, prowadzę dwie firmy, zatrudniam ponad 140 pracowników, napisałem 3 książki, przeszkoliłem ponad 10 tysięcy ludzi i osobiście wykonałem ponad 30 tysięcy rozmów handlowych. A na co dzień zajmuję się wydobywaniem ludzkiego potencjału. Dziś wiem, że każdy sukces zaczyna się w głowie i aby spełnić marzenia, należy odważyć się po nie sięgnąć.
O tym, jak tego dokonałem, powiem na Życiu Bez Ograniczeń, czyli wydarzeniu, którego misją jest dzielić się ze światem sekretem. O tym, że drzwi do sukcesu otwierają się od środka. Jeśli tak jak i mnie zależy Ci na przyszłości Twoich i moich dzieci, to udostępnij to nagranie. Zostaw komentarz i pomóż mi dotrzeć z tym przekazem do wszystkich tych, którzy najbardziej go potrzebują.